Czołem. Jak widzicie, doczekaliśmy się prawdziwej, pięknej, śnieżnej zimy. Dziś rano na termometrze było minus sześć stopni. Trzeba będzie zmienić króliczkom sposób pojenia. Niestety poidła takich temperatur już nie wytrzymują, więc przechodzimy na stalowe miseczki. Będziemy dodawać im wodę z dwa trzy razy dziennie. Zobaczymy, jak to będzie zamarzać. A nasi milusińscy chyba z mrozu sobie nic nie robią. Dalej wesoło brykają. Przenosimy się do kurek. Dziewczyny wychodzą na spacer. No coś niechętnie pewnie zobaczyły trochę śniegu, ale zwykle im to nie przeszkadza. Trzeba się oswoić z klimatem. No niektórzy mówią, żeby kur nie puszczać na śnieg, no ale u nas tą decyzję pozostawiamy kurom jednak. Jak chcą, to wyjdą, jak nie, to wrócą. Tutaj kurnik jest cały czas otwarty. W środku mają temperaturę znacząco powyżej zera. Także zawsze mogą wrócić, zagrzać się. A tutaj pan i władca tego kurnika. Temperatura może na minusie, ale gąski chętnie korzystają z kąpieli. U nas wszystkie zwierzęta trzymamy na głębokiej ściółce. Aha. <laughs> Nic chyba nie powiem. Zrobiło się troszkę ciszej. No może dokończę myśl, którą wcześniej zacząłem. No, trzymamy u nas zwierzątka na głębokiej ściółce. No ma to szereg zalet. Przede wszystkim w zimę jest cieplej. Ładnie taka ściółka pochłania nieczystości, które one wytwarzają. Poza tym mamy obornik do nawożenia ogrodu. Co jeszcze? No w takiej ściółce rozwijają się dobre bakterie, które utrudniają życie tym złym bakteriom. Stąd u nas jakieś choroby, biegunki zdarzają się bardzo, bardzo rzadko. Idziemy zaraz do królikarni. Zobaczymy, co jest tam do roboty. A trochę nas dzisiaj pracy z pewnością czeka. Musimy przesiedlić króliczki, które już wystarczająco podrosły, żeby oddzielić je od samic. Posprzątamy trochę klatek. Pewnie coś się jeszcze do roboty znajdzie.